Usuniemy, żeby zrobić. Siemaneczko miśki, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w świątecznym odcinku specjalnym. Dzisiaj, moi drodzy, troszeczkę takim oldschoolem polecimy, no ale moi drodzy, czym nie jest audiolog, jak moi drodzy też nie i modelowaniem trzy D. Dlatego, kochani, dzisiaj challenge, minuta, piętnaście minut oraz godzina challenge. Co, moi drodzy, będziemy modelować? No tak jak sama miniaturka oczywiście na to wskazywała zapewne, no bo będę to robił za chwileczkę. Dzisiaj jest poniedziałek, więc życzę wszystkim, moi drodzy, jutro wesołych świąt. Będziemy, moi drodzy, modelować prezenty. Dlaczego prezenty? No bo taki, wiecie, świąteczny odcinek. I tyle. Dobra, to lecimy, kochani, z odcinkiem. Ja mam już ustawiony timer, znaczy mam ustawiony timer, zaraz wystartuję. Dźwiękiem, moi drodzy, będę oczywiście słyszał, czy się czas skończył, czy też nie. A wy, moi drodzy, trzymajcie kciuki. Minuta to jest bardzo mało czasu, więc tutaj, moi drodzy, najprawdopodobniej będą duże jaja, ale przy godzinie już zdążę zrobić coś ciekawego. Kochani, e, ten. Włączam timer i lecimy. Hehehehe. Trzy. Oj, ja to sobie wszystko jeszcze usprzątam, żeby, moi drodzy, nic mnie tutaj nie blokowało totalnie. Zadyszka i trzy, dwa, jeden, zero. Dobra, moi drodzy, mamy minutkę czasu. Minuta czasu dosyć mało. Dobra, timer już poleciał. To, moi drodzy, pierwszy prezent, jaki spróbujemy zrobić. Zaraz zobaczymy, czy w ogóle się to uda zrobić. No to tak naprawdę, moi drodzy, kochani, czołg. Czołg, który oczywiście, no, wszyscy lubią. Dobra. Czołg będzie miał małą ilość kółek. Dobra, niech będzie, że coś w ten deseń. Dobra, zobaczymy, czy jeszcze uda mi się zrobić. A, za wąskie kółka. Czy uda mi się zrobić gąsienicę? Już trzydzieści sekund. Dobra, Jezus Maria, trzydzieści sekund. Dobra, hyc. Lufa będzie sobie wystawała stąd. Troszeczkę tą a, całą yy, kolumnę sobie cofniemy. dwadzieścia sześć sekund, za mało czasu, za mało czasu, za mało czasu. Dobra, hyc. Tutaj hyc, hyc. Yy, gąsienice, gąsienice, gąsienice. Dobra, gąsienice sobie gdzieś tam idą. Weźmy along normals, tak, dobra. Tutaj weźmy sobie troszeczkę. Uah. Ten dół obniżmy. Zróbmy jakieś małe cięcie. I... No. Dobra, już, spokojnie. <laughs> Dobra, kochani, no to minutowy czołg mamy. Czy się tutaj coś popierdzieliło? Dokładnie tak, kochani. Tak pięknej lufy prostokątnej jeszcze nikt nie widział. Chyba że jest to jakiś coil gun, wiecie, który strzela jakimiś tam, no tuperelami, <laughs> takimi elektrycznymi. Oj, no chyba ta tutaj ta gąsienica, moi drodzy, też nie będzie mm, zbyt y, zdawała egzaminu. No ale dobra, zamknijmy to, moi drodzy, jako minutka sru. Wywalmy, kochani, to w cholerę oraz wystartujmy, kochani, z czasem piętnastominutowym, czyli piętnaście zero zero. Tutaj myślę, że już będzie troszeczkę więcej, moi drodzy, modelowania. Myślę, moi drodzy, że też nie będę stricte gadał cały czas, dlatego, kochani, najprawdopodobniej ten fragment będzie pocięty, ale możecie, moi drodzy, mi zaufać na słowo.
Że na sto procent będzie piętnaście minut. Dobra, to lecimy. Sru, bu, du, bu, sru. Dobra, w piętnaście minut myślę, że mogę już coś więcej zrobić. Przede wszystkim, kochani, może nie tyle czołg, co może byśmy zrobili jakiś samochód na pilota. Ty, to nie jest głupi pomysł. Dobra, samochód na pilota. Samochód na pilota, może już nawet kolorki użyjemy jakieś, czy coś w ten deseń, syru. Będzie też dosyć, myślę, prosty. Jeżeli chodzi o samą boczną bryłę, bry, a wszystko mi poznikało. O samą boczną bryłę, mm, wytnę ją sobie oczywiście z plane'a, no bo po co coś więcej. Zawsze, kochani, chciałem mieć terenówkę, wiecie? Czyli, moi drodzy, robimy no typowo taką bryłę, mm, może nie hammerową, co... Eee, albo może w sumie takiego, wiecie, takiego, takiego, takiego Andrzeja. Ty, to nie jest taki głupi pomysł. piętnaście minut. Jakim cudem już czternaście? Ty, nie za mało tego czasu. W tym nowym blenderze pozmieniali skróty klawiszowe od noża i teraz człowiek ma większy problem niż ustawa przewiduje. Dobra, hyc i hyc. Mhm, pięknie, pięknie, pięknie ten nowy nóż działa, no nie ma co. Kozak, ile? jedenaście minut, ty, co tak mało? Dobra, no to chyba musimy faktycznie przyspieszyć tempo. Też bawiliśmy się e, z kumplami, że nasze samochodziki na pilota, które mieliśmy zwykłe, przerabialiśmy na e, samochody, e, no takie wiecie, bitewne. I no, robiliśmy ogólnie cuda na kiju tymi samochodami, bawiliśmy się, tylko że najczęściej niestety te, te różne samochody działały na tej samej częstotliwości, więc jedyne, moi drodzy, co my mieliśmy z tej całej walki, to po prostu to, że jeden jeździł, a drugi po prostu patrzył się, jak drugi jeździ, bo mu zablokowali jakieś tam, wiecie, tam... Ech, zablokowali mu łącza. Dobra. Niech będzie coś takiego. Właśnie, jeszcze to orurowanie fajnie byłoby zrobić dziesięć minut. Ty. Dobra, hop, hop. Dobra. Hop. Wcześniej to cięcie nie działało, to ja to zrobię teraz, moi drodzy, dosyć łopatologicznie. Czyli tak naprawdę to całe orurowanie wezmę, zrobię, no tak jak się dobrze domyśliliście, po prostu z mesza. E, to wezmę, zamknę, tu wezmę, zrobię jeszcze tylną szybkę, tu niech będzie taki trójkącik, syru, budu, budu.
Fajnie by było dodać jakiś taki zderzak może agresywny. Jezus Maria, ale żeś ty Audiolog rozpierdzielił. Ja te koła troszeczkę bardziej chyba wyciągnę, powiem wam szczerze, no bo jak patrzę na te koła, to mnie troszeczkę coś o pomstę do nieba woła. Dobra, wezmę, zrobię, wiecie, taki bardziej hardkorowy, może ten wahacz tutaj bardziej przesunę, o, jakoś tak. No, od razu lepsze proporcje, no kochani, teraz to nie ma to tamto. Wireframe zamienia wam, kochani, face'y w po prostu tubki. Rotation and scale, no powiedzmy, no powiedzmy, no powiedzmy, ale boundary, dobra. Poprosiłbym to jeszcze o podwójne, tutaj troszeczkę, o. Weźmiemy, wyciągniemy, przesuniemy i skrócimy, podciągniemy do góry. Dobra, tego face'a troszeczkę przesuniemy, żeby to było takie bardziej agresywne. No i puścimy oczywiście też mm, do tyłu, że niby jest to faktycznie przymocowane. osiem minut nie jest źle, no to może jeszcze nawet światła uda nam się tutaj wkleić. Światła myślę, że w takiej terenówce fajnie jak były okrągłe, tak naprawdę wiecie, takie zwykłe terenówkowe światła. Na szybko snorkel, no ale snorkel po stronie kierowcy też racja. Usuniemy, żeby zro... Zamknąłem blendera. Usuniemy, żeby zro...
Usuniemy, żeby zrobić... Jakiś tynks. Boże, ja kocham go naprawdę za te możliwości, e, za te możliwości recovery last save'ów. Ja nie wiem, co, co się stało. Klikłem coś. Boże, dobra, minuta z groszem. Czarna. Czy uda mi się zrobić jeszcze pilota? Hyc, hyc. dziewięć sekund. Hyc. Dwie, jedna. No i poszło, kochani. Drugi prezent, można powiedzieć, że skończony. Jeżeli, <laughs> jeżeli kochani, kiedykolwiek uznaliście, że no spoko, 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 ee, modeluje się szybko. Nie, kochani, to jest proces długotrwały, dlatego jeżeli, moi drodzy, kiedykolwiek tam pisaliście, że no może daj tutorial, jak zrobić samochód. Cały, zarąbisty, w najlepszym detalu. No to, moi drodzy, tak dwa lata by on trwał, nie? <laughs> Jeszcze z tłumaczeniem przede wszystkim. Dobra, kochani, ja tutaj dodam tą antenę, bo to nie jest jakiś wielki e, wyczyn. O, mamy pilot, wezmę jeszcze, dodam kolorek, ale to już jest na całe szczęście pozaterminowo. I drugi prezent, kochani, skończony. No, wygląda już z całą pewnością bardziej jak samochód, mimo tego jeszcze, że wszędzie materiałków nie ma, no ale tak, oczywiście wiem, rozpędził się, no, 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 zrobisz kurde model, jeszcze go pokolorujesz, w ogóle wszystko zrobisz. Cieszę się, że udało mi się jeszcze na ostatnią chwilę zrobić ten pilot. <laughs> Nie ma co. Czy wygląda to, kochani, ciekawie? No tak średnio bym powiedział. Wezmę jeszcze tutaj może, o, A O dodam. O, będzie ładniej, wiecie, tak się prezentował. Taki cień niby się zrobił, czy coś tam. Dobra, ale to będzie ogólnie afektowało do wszystkich. A do trzeciego, moi drodzy, modelu, to ja muszę naprawdę uzbroić się w cierpliwość. I ja przede wszystkim, kochani, wyłączam kamerę, ściągam maskę i, moi drodzy, odpalam prędkość Audiolog. A dlaczego? A dlatego, kochani, że ja w tej masce po prostu się uduszę i później na świętach będę siedział z takimi kreskami. Dlatego, kochani, teraz przygotujcie się na niesamowite no, wrażenia, emocje, oglądanie i tak dalej. I godzinę spróbuję wam, kochani, streścić w całą, no może minutę. Zobaczycie, co tak naprawdę da się zrobić w godzinę. Dobra, to lecimy i widzimy się za chwilę.
No i kochani, jakoś poszło. Nie powiem, że bez trudu, bo, bo naprawdę było <laughs> bardzo dużo problemu, ale na całe szczęście, kochani, wszystko widzieliście. Co można zrobić przez ten czas? Ano sobie kukiełkę sru, ruszającą nogami.
A co tam? Rękoma. Oj, nie w tę stronę. Ale kochani, no tak to mniej więcej wygląda. Udało się zrobić go w godzinę. Wezmę go jeszcze jakoś fajnie spozuję, wiecie, żeby nie wyglądał tak jak po prostu kupa na sterydach. Niech będzie, mm, niech będzie chociaż troszeczkę bardziej, wiecie, taki dynamiczny, żeby nie było, moi drodzy, że ta godzinna wersja jest taka, wiecie, ee, po prostu ustawiona tak po buczkowemu. Nie no, teraz to wygląda, jakby siatkę z zakupami dźwigał. O Boże, jakie ciężkie! O Boże, jakie ciężkie! O Boże, jakie ciężkie! Eee, <laughs> nie, może jednak bardziej tak na kozaka go ustawimy. No na razie to zaraz stoisz, jakbyś miał się wypierdaczyć, Andrzejek. Że zaraz pojawią się komentarze, ej, audiolog, a może tutorial na tego robota i tak dalej. Powiem wam tak, to jest moja mina. <laughs> Skoro ja to robiłem w godzinę, to tłumaczenie, kochani, jak wykorzystywać proste rzeczy tak naprawdę. No bo to są, widzicie, kochani, zwykłe ekstrudy, zwykłe boksy i tak dalej. Tutaj nie ma żadnego rocket science'a. Eee, nie ma, myślę, sensu tak naprawdę uczenia was, jak, w, jak robić podstawowe tak naprawdę rzeczy, no bo to już naprawdę w tutorialach pokazałem wszelakich. Dobra, może jeszcze troszeczkę o, syrka obrócona. Dobra, weźmy, dodajmy, moi drodzy, jeszcze jakiś mały background. Through, shade, smooth i oczywiście hyc. No dobra, kochani. Mamy naszego robotaju, robotaju. To jest oczywiście mm, model tam number, tam mm, trzeci, więc moi drodzy, porównujmy. Godzina, piętnaście minut i tak dalej. Previously. Czy może waszym faworytem jest czołg? A może samochodzik? A może niebezpieczny cygan, czyli Gypsy Dangerous, nie, Gypsy Avenger? Gypsy, Dangerous Gypsy, Gypsy Dangerous? Jakoś z Pacific Rimie, nie? Był taki robocik o podobnej, e, o podobnej nazwie. Kochani, życzę wam oczywiście pod koniec już tego odcinka wszystkiego najlepszego, wesołych świąt e, dla was oraz waszych bliskich. A przede wszystkim, kochani, jak zobaczycie ten odcinek może jutro, to pochwalcie się, co tam dostaliście. Czy był to kwadratowy czołg, czy samochód na pilota, a może dostaliście robota. <laughs> Życzę wam, kochani, naprawdę wesołych świąt, dużo wszystkiego najlepszego. No i do zobaczenia w nowym roku. A dzisiaj jest poniedziałek i jeszcze dzisiaj wy to oglądacie. Trzymajcie kciuki, żebym zdążył z montażem. Buziaczki. Do usłyszenia. Cześć.